Witam Was w kolejnym vlogu. Wczoraj zastanawiałam się odnośnie moich filmów na YouTubie. Chciałabym y, zamiast, nie zamiast vlogów, tylko gdzieś tam między vlogami nagrać jakiś filmik, który nie będzie vlogiem, żeby Was totalnie nie zanudzić tymi vlogami. I po przemyśleniach stwierdziłam, że y, możecie zadawać mi tutaj pytania w komentarzu, jeśli będzie y, w miarę ta ilość y, pytań. Nagram dla Was Q and A. Myślę, że jest to dobry pomysł, tym bardziej, że nie nagrywałam tutaj czegoś takiego, więc z tym filmem będziecie mogli mnie lepiej poznać. Patrzcie, ile jest w ogóle śniegu. Ja nie wiem, szukałam chyba dziesięć minut jakiegoś miejsca, gdzie będzie mało śniegu na ulicy, żeby mnie mógł normalnie odebrać chłopak i wyjechać, bo to jest, co tu się dzieje, to jest w ogóle masakra. U mnie w ogóle jest tyle śniegu w zadupiu moim, że po kolana jak nie więcej i chłopak chyba dwie godziny próbował wyjechać do pracy. Także w ogóle prawie nic nie odśnieżają, a jak jechał pół kras, to wpadł do rowu. Bardziej chyba zastanawia mnie to, czemu są szkoły otwarte u mnie, bo nie ma totalnie dojazdu. Autobusy też czasami nie przejeżdżają i nie zabierają ludzi, bo po prostu nie ma warunków na to i nie mogą dojechać do szkoły, także... A wina no najprawdopodobniej jest twoja, bo ty nie dotarłeś do szkoły. Nie słuchajcie, koło szkoły nawet nie są dobrze chodniki odśnieżone, ani posypane, także to jest w ogóle hit totalny. Tyle śniegu jest, że nic nie jest po prostu odśnieżone. Właśnie się zaczynam ogarniać do urologa i powiem wam, że trochę się zaczynam stresować. Jest strasznie dużo śniegu i nie wiem, jak ta trasa będzie wyglądać. Yy, mamy około dwie godziny drogi, także może być ciekawe. Właśnie jakoś niedawno wróciłam od urologa. E, miałam robione U S G, więc wszystko jest dobrze. E, moja nerka wróciła do normalności. E, torbiel, która się znajduje na nerce, jest w ropie, ale będzie już w tej ropie. Szczegółowo Wam wszystko opowiem w filmie, który będę nagrywać o tym, co działo się z tą nerką, z torbielą i tak dalej. Także śledźcie mój kanał i na pewno taki filmik myślę, że za tydzień powinien się pojawić. Jeszcze zamiast półtora godziny drogi to mieliśmy z dwie godziny drogi, jak nie dłużej. Z tego względu, że akurat koło, już na naszej drodze do domu, z pół godziny przed domem, był wypadek taki groźniejszy, w którym dzieci tam trafiły do szpitala i tak dalej. No i droga z każdej strony była zamknięta i musieliśmy zupełnie inaczej jechać, także kolejne dodatkowe pół godziny drogi, czterdzieści minut w zasadzie.
No, ale czasami to po prostu się nie dziwię, że są takie sytuacje, jak e, widzą, że jest śnieg, no to trzeba jechać trochę wolniej niż zazwyczaj, tak? A niektórzy, jak ja patrzę, jak jeżdżą, wyprzedzają, to się mi w głowie po prostu nie mieści. W jednym miejscu może nie być ślisko, ale w drugim miejscu, kilometr dalej, może być po prostu szklanka, także e, uważajcie, moi drodzy, naprawdę na drogach, bo w takich warunkach, bo nie są one dobre, nie są sprzyjające i może się wszystko stać i w niektórym miejscu, jak jedziecie, może nie być ślisko, ale zaraz już no, może być ślisko i możecie narobić sobie krzywdę i nie daj Boże komuś. A jeszcze odbiegając od tematu, chciałabym każdemu z osobna, którzy komentują i oglądają moje filmy na bieżąco, bo są takie osoby, wspierają mnie, komentują mi, życzą mi zdrowia i tak dalej. Chciałabym Wam bardzo, bardzo podziękować za tak miłe słowa, za wsparcie przede wszystkim, za to, że mnie oglądacie i tak dalej. Jest to dla mnie mega miłe i dajecie mi wiarę, że <laughs> mogę się rozkręcić na tym YouTubie. Ja idę się kąpać, bo jest godzina zaraz osiemnasta, a ja jutro idę do szkoły na ósmą, także i mam jeszcze sześć lekcji, powinnam mieć osiem lekcji, w zasadzie siedem, w międzyczasie jest jedno okienko i do piętnastej bym miała, ale na czternastą mam y, jakieś tam zajęcia, do, nie dodatkowe, poza, pozaszkolne, gdzie zapisałam się w szkole, no nie? Tak, nie wiem, czemu ja to zrobiłam, nie wiem, jakaś ambicja mnie chyba złapała we wrześniu, yy, ale tak mi się nie chce, słuchajcie, tak się w ogóle źle czuję po jeździe, po tak długiej trasie, yy, że to jest masakra, raz czuję się dobrze, raz czuję się gorzej, yy, głowa mnie strasznie boli i idę się wykąpać i się położyć w łóżko. Może coś tam poszydełkuję, bo nie czuję się najlepiej. Jest już kolejny dzień, ja się właśnie ogarnęłam, e, zrobiłam sobie kawkę, śniadanie i tak dalej. Jak mogliście gdzieś tam zauważyć, to e, moim hobby jest szydełkowanie, głównie pluszaków. E, wstawiałam gdzieś tam urywki na niektórych filmach. E, no i przyszła mi wczoraj paka kolejna z włóczkami, bardziej z wełnami. E, zamówiłam e, cztery kolory białego, bo biały strasznie szybko schodzi. Słuchajcie, to jest po prostu hit. Jak biały i kremowy bardzo szybko schodzą. Tutaj mam jeszcze właśnie kremowy w zapasie. Mam taki Pod brąz, taki ciemniejszy kremowy, jasny fiolet, tutaj nie wiem, jaki to jest w sumie kolor, taki brzoskwiniowy, że tak powiem, mam szary i taki kolorowy, on mi się mega podoba. Widzę w tym kolorze małego kotka albo pieska jako breloczek, ewentualnie miś, sztos. Miałam dzisiaj dla Was nagrać film odnośnie mojego pobytu w szpitalu i tak dalej, ale nie wiem, czy się szczerze za to zabiorę, bo raz próbowałam, wyszedł strasznie chaotyczny, dlatego ani go już nie montowałam, ani totalnie nic. I mimo że wyszedł chaotyczny, to nagrywałam go godzinę, a taki, kto, który nie będzie chaotyczny, to pewnie wyjdzie dwie godziny, żebym się skupiła i opowiedziała Wam każdy szczegół. Może nie szczegóły takie, wiecie, bardzo szczegółowe, tylko ogólnie co tam się działo i tak dalej. Także możecie wyczekiwać ten film, ale wydaje mi się, że za tydzień powinien już być. Teraz ustawiłam sobie taki harmonogram odnośnie filmów. Będą się one pojawiać jak na razie w środę i sobotę o godzinie osiemnastej. Mam nadzieję, że ogarnę to. Jeśli to ogarnę, to filmy mogą się pojawiać trzy razy w tygodniu, ale wydaje mi się, że trzy razy w tygodniu jednak może być trochę za dużo. Więc jak na razie będą dwa razy w tygodniu i zobaczę, jak one będą się po prostu przyjmować. Jest już w ogóle kolejny dzień. Totalnie mi się um, przełożyły filmy, które miałam dodać. Wczoraj nie wiem, czy Wam wspominałam o tym, ale miałam nagrywać filmik o tym mojej historii zdrowotnej i tak dalej. I nagrałam ten filmik. Nie sądziłam, <laughs> że on mi w ogóle wyjdzie wczoraj. No i go wczoraj nagrałam i go wczoraj wstawiłam. Zmontowałam i tak dalej. Także wczoraj miał teoretycznie <laughs> wlecieć vlog ten, ale wleciał filmik o mojej historii. Myślę, że jest ok. No i tak się ten vlog przedłuża cały czas. No ale trudno, no, najwidoczniej tak miało być. Teraz pójdę sobie zmyć makijaż, pójdę się wykąpać na spokojnie. Jest ogólnie zaraz piętnasta, a ja się pójdę kąpać, tak, bo jestem tak zmęczona, słuchajcie. Nie zdążyłam rano wypić kawy, jestem dosłownie trupem dzisiaj. Potrzebuję albo małej drzemki, albo kawy mocniejszej i wzięłabym się za szydełkowanie, bo jestem trochę w plecy, że tak powiem, bo mam dwie figurki na zamówienie z Toy Story, Jessie i Chudego. I one nie są zbyt małe, te figurki, one są dość duże, tam z Około trzydzieści centymetrów mają, a ja nawet nie skończyłam jednej. Dzisiaj będę dokańczać. Wystarczy, żebym zrobiła ciało i wszystko przeszyła i wtedy będzie gotowe. No i został mi, została mi druga postać, chudy mi został. Najgorsza jest do zrobienia, słuchajcie, głowa. Zobaczcie, jaka głowa jest y, duża i to się wydaje, że to może być małe, ale to się robi strasznie monotonnie. Jest tam chyba z dziesięć, jak nie ponad dziesięć rzędów yy, bez zmian i to się tak kręci w kółko. I wiecie, to nie jest tak, że tam jest po, w jednym okrążeniu po pięć oczek yy, albo dziesięć i jest ich po prostu mało. Tam jest po czterdzieści oczek około, także jak nie więcej, jak nie więcej. Także no tak jest, ale coś za coś, tak. Tu już mi nawet nie chodzi o same pieniądze, słuchajcie, tylko chodzi mi o to, że ja się uczę, ja się cały czas wdrażam w ten temat szydełkowy, w amigurumi, szycie postaci, zabawek i tak dalej. I jest to dla mnie frajda, słuchajcie, znalazłam takie swoje hobby, które chcę rozwijać i mam nadzieję, że uda mi się rozwinąć. Gdzieś tam działam na TikToku, tutaj mam, podam Wam nazwę, i na Instagramie stworzyłam swoje logo, zamówiłam nawet naklejki ze swoim logiem, także mam nadzieję, że uda mi się to rozwinąć, bardzo bym chciała, bo wkładam w to całe serce. Cieszę się, że ktoś mi zaufał i zamówił ode mnie figurki, postacie. Jest to w ogóle bardzo miłe i cieszę się z tego, że mogę dla kogoś zrobić te postacie. Także będzie mi miło, jak zostawisz obserwację na TikToku i na Instagramie z tym kontem do szydełkowania moim. Nie musicie nic kupować, wystarczy, że wesprzecie mnie w jakikolwiek sposób. To już będzie na tyle w tym filmie, nie będę już go przedłużać, nic się nie będzie totalnie dziać. Także mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. No i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!